Konfederacja, wolność i niepodległość.
Dzień dobry, szanowni państwo, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Kłania się Michał Urbaniak, jest ze mną Marta Czech. Szanowni państwo, trzeba sobie to powiedzieć wprost, że międzynarodowa mafia zbożowa żeruje na polskich rolnikach. Dlaczego takie mocne słowa? No jeśli zestawimy na przykład, już zaczynając od samych liczb, pierwszy kwartał roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego w imporcie zboża z Ukrainy do Polski, to możemy mówić o wzroście sześćsetdziesięciokrotnym. trzysta trzydzieści osiem tysięcy ton wjechało do Polski w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w pierwszym kwartale w porównaniu do kwartału z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ale jakby te informacje wiemy. Te informacje już znamy od wielu miesięcy, że polski rząd de facto nie poradził sobie z tym zalewem polskiego, polskiego rynku zbożem z Ukrainy. Bo wiemy, że nie mówi się tutaj też o zbożu technicznym, tak zwanym zbożu technicznym, bo dalej nie ma czegoś takiego w polskim prawie. Jednocześnie osiemdziesiąt firm z Ukrainy, w tym gigantów, podejrzewa się o łamanie prawa przy tym eksporcie zboża. Co ciekawe, wiele firm, które eksportują zboże do Polski z Ukrainy, to firmy, których założycielami, takimi słupami można powiedzieć, są na przykład osoby przebywające aktualnie w szpitalach psychiatrycznych, czyli myślę, że raczej nie były w większości przypadków zdolne do tego, żeby prowadzić biznes eksportowy, firmy słupy. Możemy tutaj mówić też o tym, że ukraińskie, ukraińskie organy ścigania wszczęły śledztwo w przypadku trzystu ukraińskich firm, które eksportowały. Możemy tutaj mówić o też niepłaceniu podatków. sto czterdzieści milionów dolarów z tytułu niezapłaconych właśnie podatków, choćby na samej Ukrainie. W okresie pierwszych siedmiu miesięcy wojny jeden przecinek siedem miliona ton zboża, wartość czterysta dziewięćdziesiąt pięć milionów, to wjechało do Polski z firm, które właśnie są podejrzane o łamanie prawa. To też dowiadujemy się z tych śledztw, które aktualnie prowadzi Ukraina, bo cieka-, co ciekawe, w Polsce takich śledztw nie ma praktycznie. Są to firmy offshore, przedsiębiorstwa, które były już zamykane, były skazane na likwidację. Były to firmy, które wcześniej nie płaciły podatków, były to firmy powiązane z politykami ukraińskimi czy z przestępcami, którzy na tej Ukrainie łamali prawo. To jest te, ten cały proceder jest charakterystyczny właśnie dla działań zorganizowanych grup przestępczych, dla działań mafijnych.
I jaki jest z tego wniosek? Wniosek jest taki, szanowni państwo, że nasz rząd poprzez swoją ignorancję, poprzez swoje, swój niedasizm, poprzez swoje nastawienie na to, że jakoś to będzie, jakoś sobie ci polscy rolnicy poradzą, pozwolił na tworzenie się takich paramafijnych struktur, na wwóz do Polski, nielegalnie też łamiąc prawo polskie, łamiąc prawo ukraińskie, milionów ton zboża, milionów ton rzepaku, też wielu, wielu innych produktów. Mówimy tutaj o, o kukurydzy. Przecież w Polsce w zeszłym roku sto tysięcy ton, sto tysięcy hektarów no, nie zostało zebranych, tak, z kukurydzy. Taki był zalew na polskim rynku. A w tym roku widzimy, że mamy kolejne problemy, bo już nie tylko zboże, nie, nie tylko właśnie czy pszenica, czy kukurydza, czy rzepak, ale także jest problem z owocami miękkimi. Niedawno protestowali plantatorzy malin, którzy też są zagrożeni tym wwozem z Ukrainy, który też, gdy pytałem wczoraj na Komisji Rolnictwa ministerstwo o to, jak przeprowadzane są kontrole, no nie byli mi w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Mamy też problem z jajami, z drobiem. To wszystko to jest konsekwencja krótkowzrocznej polityki naszego rządu, który pozwolił na to, że te towary wjeżdżają z Ukrainy de facto niekontrolowane, wjeżdżają jak chcą. I Konfederacja będzie pracować dalej nad tym, by ten proceder ukrócić. Bardzo dziękuję. Marta Czech.
Szanowni Państwo, słusznie zwrócił uwagę poseł Michał Urbaniak, że są to słowa mocne a propos mafii, ale nie są to słowa za mocne, bowiem gdy sobie poczytamy o tych procederach, które już zostały ujawnione, a rozsądek nakazuje nam mniemać, że jest to zaledwie czubek góry lodowej i zestawimy je z taką słownikową definicją mafii, nie mamy wątpliwości, że te działania wyczerpują wszelkie znamiona operacji mafijnych. Jak daleko sięgają macki tej międzynarodowej mafii zbożowej? Otóż tego do końca nie wiemy. Co wiemy? Na razie wiemy, że wśród odbiorców ukraińskiego zboża były takie spółki córki międzynarodowych handlarzy zbożem, jak choćby Cofco International, Bunge, Viterra, Ameropa Holding i tak dalej. To nie wszystko. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, S B U, ujawniła również zakrojony na szeroką skalę proceder polegający na pobieraniu przez wysoko postawionych urzędników haraczu od ukraińskich przedsiębiorców eksportujących zboże. Drodzy Państwo, zyski tych urzędników wynosiły milion dolarów amerykańskich miesięcznie.
Z kolei ci wysocy rangą urzędnicy, w tym celnicy, w zamian za haracz mieli pomagać przedsiębiorcom w uchylaniu się od podatków. I teraz bardzo ważna informacja. Haracz był nakładany między innymi przez funkcjonariuszy Odeskiego Oddziału Głównej Dyrekcji Państwowej Służby Ukrainy do spraw bezpieczeństwa żywności i ochrony konsumentów oraz przez pracowników Laboratorium Fitosanitarnego w Odessie. Jednym słowem, drodzy Państwo, urzędnicy domagali się łapówek w zamian za bezproblemowe przeprowadzenie badań laboratoryjnych, badań fitosanitarnych, za bezproblemowe wydawanie certyfikatów zgodności dla produktów rolno-spożywczych, spożywczych, certyfikatów stwierdzających przydatność danego produktu do spożycia. Poważna sprawa. I cóż z tego, że prokuratura w podejrzanych firmach po czasie zarekwirowała dziesiątki tysięcy ton zboża, to jest niewielki odsetek, a poza tym to nie zwróci rolnikom ani polskim, ani unijnym tych niebotycznych strat, jakie ponieśli. Mało tego, my nie wiemy, kto i ile stracił na zdrowiu w związku z tą szemranej jakości żywnością z Ukrainy. Drodzy Państwo, rolnicy w Polsce rozpoczęli właśnie żniwa i w tym momencie obawiają się nie tylko o swoje zbiory, ale również o zbyt, ale też i byt, bo ten gorący okres żniwny często dla rolników to jest być albo nie być przez pozostałą resztę roku. Cztery produkty rolne, na które zostały nałożone tymczasowe blokady zaledwie do piętnastego września. Przypomnijmy, to pszenica, kukurydza, rzepak i słonecznik. To jest niewiele, natomiast rolnicy wciąż boją się, że Komisja Europejska po tym czasie ponownie otworzy granice, a władza w Polsce nie dba o interesy polskiego rolnictwa. Wystarczy wspomnieć, że pan prezydent Andrzej Duda podczas ostatniej wizyty w Kijowie wolał się raczej przypodobać Ukraińcom, aniżeli upomnieć o interes Polaków, o interes polskiego rolnictwa. Dlatego, drodzy Państwo, powtarzamy to już z tego miejsca jak mantrę, tylko Konfederacja od samego początku ostrzegała przed niekontrolowanym importem zbóż i wszystkich innych produktów rolno-spożywczych z Ukrainy. Ostrzegaliśmy przed brakiem należytych kontroli celnych na granicy. Ostrzegaliśmy przed brakiem rzetelnych badań fitosanitarnych. Ostrzegaliśmy przed niską jakością produktów rolno-spożywczych sprowadzanych z Ukrainy. To wszystko już było, o tym wiedzieliśmy, nie zrobiono z tym nic. Dlatego, drodzy Państwo, nie możemy pozwolić na to, by władza w Polsce, która nie dba o interesy polskiego rolnictwa, która bezpardonowo toleruje działanie i działania mafijne na terenie naszego kraju, była tolerowana przez nas, przez Polaków. Dziękuję bardzo.
I jeszcze chciałbym dodać jedną rzecz. Jeśli ktoś myśli, że jesteśmy tacy bezduszni, bo nie chcemy wspomóc Ukraińców w tej kwestii, to mocno się myli, ponieważ trzeba spojrzeć też, jaka jest struktura agrarna na Ukrainie. Około czterdzieści procent Tych ziem, które są na Ukrainie uprawiane, to są ziemie uprawiane przez zagraniczne koncerny, często z Zachodu, a nie przez Ukraińców. To nie zwykły rolnik ukraiński na tym zarabia, tylko wielkie korporacje. I albo stawiamy interes polskiego rolnika, albo stawiamy na interes wielkich korporacji. My, Konfederacja, jasno wybieramy interes polskich rolników. Dziękuję. Czy są pytania? Jeśli nie ma pytań, to dziękuję jeszcze raz. Zapraszamy też na nasze media społecznościowe.
Dziękujemy.
Konfederacja Wolność i Niepodległość.